Żywoty Świętych Pańskich na każdy dzień roku. Zapisz się do nauk katolickich i otrzymuj Żywoty Świętych każdego dnia. Link do zapisów w opisie filmu. 17 września Żywot Świętej Hildegardy Xieni Żyła około roku Pańskiego 1179. Pomiędzy świętymi niewiastami z narodu niemieckiego i zakonu benedyktyńskiego, jedno z pierwszych miejsc zajmuje Hildegarda tak z powodu cnót, jak nadzwyczajnej mądrości i wielkich zasług. Pochodząc z rodu rycerskiego, już od dzieciństwa odznaczała się wielkimi darami umysłu. W trzecim roku życia widziała rzeczy niewidzialne i nadprzyrodzone tak jasno i wyraźnie, jak okiem cielesnym rzeczy zewnętrzne. Nie zdało się jej to nic osobliwego, rozumiejąc, że dar ten jest wszystkim wspólny. Nadto przestrzegała troskliwie czystości i oddawała się żarliwie modlitwie. Gdy liczyła lat osiem, oddali ją rodzice na wychowanie pobożnej Jucie, Ksieni Benedyktynek na górze Dissiboden. Tu nauczyła się trochę czytać, śpiewać psalmy, o gruntownem wykształceniu jednak mowy nie było. Widzenia jej powtarzały się często. W prostocie serca mówiła o nich, dziwiąc się, że Jutta i inne zakonnice nic z tego nie widzą. Wstydząc się sama przed sobą, Postanowiła o tych widzeniach już więcej nie wspominać. Doszedłszy do lat regułą przepisanych, złożyła śluby zakonne i była wzorem miłosierdzia, posłuszeństwa, pokory, umartwienia i cierpliwości. Pan Bóg nawiedzał ją bolesnymi chorobami, a po śmierci Jutty 1136 roku wybrano ją na Ksienie. W tym czasie głos z nieba nakazał jej, by spisywała wszystko, co widzi i słyszy, lecz bojąc się i będąc pokorną, nie usłuchała rozkazu. Zapadłszy w ciężką niemoc, zwierzyła się z tego spowiednikowi, który jej przykazał, aby to czyniła. Zacząwszy pisać, odzyskała zdrowie, jakby w nagrodę za posłuszeństwo. Około tego czasu doznała następującego cudu: otóż światłość, jakby słoneczna, przeniknęła jej głowę i serce, i odtąd dokładnie zrozumiała Pismo Święte. Co napisała, przedłożono biskupowi Mogunckiemu, który, przeczytawszy pismo, oświadczył, że świadczy o duchu prorockim, jaki miały dawne prorokinie. Debora, Anna i inne niewiasty Starego Zakonu. Główne jej dzieło z Civias, Poznaj drogi pańskie, dowodzi, że Bóg zlał na nią w obfitości dary swe. Cały akt stworzenia widziała jakby na jawie. We wszechobecnym Bogu widziała przeszłość, przyszłość i to, co ukryte, znała ułomności współczesnych i wiedziała, jakie z nich wynikną kary. Sława jej pociągała wiele dziewic za sobą tak, że wkrótce klasztorek jej był zaciasny. Założyła tedy nowy na Rupertsbergu pod Bingen i zamieszkała go z osiemnastoma mniszkami. Na Soborze Trewilskim odbytym w roku 1148, któremu przewodniczył sam papież Eugeniusz III, przeczytano i pochwalono jej dzieło, a ojciec święty, własnoręcznym pismem zachęcił ją, aby spisywała, co jej Bóg objawi. Święty Bernard prosił ją listownie, aby w chwili, gdy jej duch połączy się z Bogiem, pamiętała o nim i pokrewnych mu w duchu przyjaciołach. Te i tym podobne świadectwa rozniosły po świecie szeroko jej sławę. Papieże Anastazy IV i Adrian IV, cesarze Konrad III i Fryderyk I polecali się jej modłą. Odpisywała im, niszczędząc nagany, gdzie było potrzeba i wzywając do poprawy. Biskupi, książęta, opaci, doktorowie, a nawet całe korporacje i stowarzyszenia radziły się jej w sprawach świeckich i duchownych, a nawet uczonych. Odpowiedzi jej świadczyły o niezwyczajnej jej wiedzy i roztropności. Schodzili się do niej duchowni i świeccy z Francji, Belgii i Niemiec, panowie i prostacy, chorzy całymi gromadami, a każdemu służyła radą, pociechą i pomocą. Niektórzy, a mianowicie Żydzi, odwiedzali ją z ciekawości i niejednego nawróciła. Na wezwanie przedsiębrała podróże do różnych miast, nawet do Paryża, aby kapłanów i lud wzywać do poprawy i pobożności, a towarzyszyły jej rozmaite cuda. Przywracała wzrok niewidomym, zdrowie schorzałym, wypędzała złego ducha z opętanych. Założyła także klasztor w Eibingen, nie wiedząc, gdzie już podziać zgłaszające się nowicyjuszki. Zakończyła życie, licząc 81 lat wieku, a pochowano ją w kościele w Rupertsbergu. Gdy Szwedzi w roku 1632 klasztor zburzyli, przeniesiono jej zwłoki do Eibingen, gdzie zachowywano jej pierścień z napisem „cierpie chętnie. Pierścień ten później zaginął. Nauka moralna. Powtórzmy niektóre słowa tej świętej, Bóg mówi: Człowiecze, szukam cię krwią Syna Mego, a jednak opuszczasz mnie, Boga prawego, a idziesz za kłamcą. Czyż nie posyłałem do ciebie proroków, czym dla Ciebie nie poświęcił Syna Swego i nie zesłał apostołów, aby ci przez Ewangelię wskazali drogę prawdy? Wszystko dobre masz ode mnie. Czemu się ode mnie odwracasz? Zwalczaj porządliwości ciała i poddaj je pod władzę ducha. Oprzyj się przeto rządzą i nie myśl, iż jesteś w domu swoim, jesteś bowiem tylko gościem na ziemi, a Ojciec w niebie się czeka, żebyś przyszedł. Gdy złe chęci się odezwą, a nie wiesz, jak się ich pozbyć, wołaj, módl się, płacz i błagaj o pomoc, proś Boga, aby odjął złe od Ciebie i dodał Ci sił do dobrego. Wszakże Bóg podaje rękę i tym, którzy czynią pokutę z obawy przed śmiercią, strach ich obraca w miłość i zniewala do czynienia pokuty z miłości. Kto zaniedbuje pokuty, Prze to, że mu to trudno, źle czyni. Chodźcież więc, wierni, drogą przykazań Bożych, abyście uszli potępienia wiekuistej śmierci. Chodzących tą drogą czeka niebo, dla pełzających innymi drogami jest zamknięty. Snoty na ziemi są rosą niebieską. Jak studnie napełnioną błotem, robactwem i cuchnącą zgnilizną nie tak łatwo oczyścić, tak trudno też oczyścić z grzechów człowieka złego, któremu złe stało się nałogiem i drugą naturą. Rany Chrystusa są zawsze otwarte i świeże i pozostaną takimi, póki trwać będą rany grzechu ludzkiego. Modlitwa. Boże i Panie mój, daj nam tę łaskę, abyśmy zdobyli w sobie siłę zwalczania złych namiętności i pomóż nam do pokonania ich. Pocieszycielu mój w każdym utrapieniu, do ciebie zawsze uciekać się będziemy, ilekroć troski i utrapienia nawiedzać nas będą. Wiem, że nie odepchniesz nas, lecz balsamem pokrzepisz zbolałe serca nasze. Dlatego błagam Cię, nie odrzucaj prośby mojej, lecz zmiłuj się nade mną według wielkiego miłosierdzia Twego. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękujemy wszystkim darczyńcom, Wasze wsparcie pozwala realizować kolejne materiały. Bóg zapłać. Zapisz się do nauk katolickich i otrzymuj żywoty świętych każdego dnia. Linki do wspierania czy zapisania się do nauk znajdziesz w opisie. Możesz dziś pomóc w rozpowszechnianiu i wysłać nauki do znajomego.